A ja żyję w wielkim mieście i to życie mnie nie pieści. Walczę o kawałek chleba, to jest wszystko, co mi trzeba. Przeszłość moja straszna czarna, przeszłość moja raczej marna. Każdy może mi dowalić, sama muszę się ocalić.
Dobrze żyję sobie z pchłami, męczą głównie wieczorami. Czasem ryję się w kałuży, wtedy czas mi się nie dłuży, a z kałuży się wynurzy. Hipopotam powiadacie?
Nie! To tata po wypłacie!
Jestem
Jestem gorszy od ciebie, jestem brudny i biedny. Łatwo możesz mnie skrzywdzić, bo jestem niepotrzebny. Człowieku, człowieku, ale ja umiem latać. Jestem gołębiem, miejskim gołębiem.
No już, co tu się dzieje?
Dzień dobry, dziewczęta.
Ale
Tu.
Wie pan, ja chcę je obronić. Postawić społeczeństwu kilka pytań, zmusić do jakiejkolwiek refleksji. Jak to możliwe, żeby te młode dziewczęta, nasze dzieci, znalazły się tutaj?
Ale nawija! Ale ma nogi!
Jak tylko dowiedziałem się o państwa przedstawieniu, poczułem, że to jest to. To jest film na Oberhausen. No co panowie o tym myślą?
No ja niestety nie znam niemieckiego.
Co takiego? Aha, to takie miasto w Niemczech, gdzie odbywa się festiwal dokumentu, tak, dokładnie.
Niemczech? Dokumentu. Tak.
Tak.
No, ale widzi pan. Pan mówi Oberhausen, tak? Ale ten film, to ja myślę, że go zobaczą też w kraju pewnie.
No, naturalnie będzie w telewizji będzie.
No właśnie. No nie. Pan widzi to. Ludzie zobaczą ich twarze.
No, No, są jakie są.
Które nie są przyjemne, tak.
Rozpoznają je. I potem dziewczyny mogą mieć problemy. Ja tego nie. No, to nie.
Proszę pana. W tym wieku twarze dziewcząt szybko się zmieniają, tak?
No właśnie, a poza tym, kto je tam rozpozna? Najwyżej środowisko przestępcze, gdzie znają je tak, że chyba już lepiej nie można.
No, dokładnie.
No i
Ja rozumiem pana dyrektora. One są jeszcze dziećmi. Ale właśnie chcemy pokazać, że te dzieci przeszły piekło. Ich doświadczenia przekraczają doświadczenia normalnego, dorosłego człowieka. No pana czy moje.
No tak, ale...
Panie dyrektorze, ale proszę się nie niepokoić. Ja będę czuwał nad merytoryczną poprawnością dzieła.
No, nie wiem. Nie, ja tego nie widzę. Nie widzę.
Niech mi pan powie, czy one na pewno się wszystkie zgodzą?
No, <laughs> a jak? Wie pan, w razie czego, no jakby coś, zastosujemy jakąś sankcję albo coś takiego.
Ale co na przykład?
Postraszymy ich.
Ale jak?
Lekkuchno, no. Na przykład powiem im, że zabieram im telewizor ze świetlicy.
No muszę pana z przykrością poinformować, że tu nie ma żadnego telewizora. To są tylko widzowie, tak, którzy nas oglądają.
To damy i zabierzemy. <laughs> Ale to oczywiście tylko czysto teoretycznie. Każda chce zagrać w filmie. Proszę się nie martwić, już ja umiem z nimi rozmawiać.
Baczność!
Dajcie spocznij.
7. 7 dziewczyn, jedna na ucieczce.
Jak już z całą pewnością wiecie, po linii nieoficjalnej w naszym zakładzie będzie oczywiście kręcony film tego oto tutaj wybitnego reżysera. Wy, to znaczy te z was, które zostały wytypowane, spokój, będziecie odgrywać Kopciuszka według oryginału. Więc teraz już wiecie oficjalnie, o co się rozchodzi. Film będzie pokazywany w kraju, ale również i za granicą. Spokój. Mianowicie w miejscowości
Oberhausen.
Oberhausen, właśnie. Film ma szansę na wygranie festiwalu. Jeśli to się stanie, w grę może wchodzić co najmniej nominacja do Oscara. Po drugie, Udział w filmie jest dobrowolny, więc dla dopełnienia formalności ja się was zapytuję. Czy chcecie zagrać w tym filmie? No a ja wtedy mogę jedynie pochwycić waszą inicjatywę i odpowiedzieć zgoda. No więc jak, dziewczyny, chcecie zagrać w tym filmie?
Chcemy!
Jak?
Chcemy!
Chcecie? Rozejść się!
Jak kurwa muszę grać, to gram.
No już!
Dziękuję panu bardzo.
A, drobiazg. Wie pan, to jest tylko kwestia intuicji. Wystarczy znaleźć klucz do ich psychiki, a wtedy już można ich polegać.
No wtedy, dokładnie. Ale zaczynamy. Panie Ziutku, pan mógłby tam pomóc przy...
Pomóż?
Tak, przy światłach, tak, pomóc. A pan gdzie z tą kamerą? No proszę na plan, tak?
Gdzie?
Światła!
Włączyć?
Zaczynamy od początku, ale... Boże święty, gdzie pan świeci? Gdzie? Tu, tak? Na dziewczyny, na twarze, tak? Dokładnie, tak? No.
Co ja?
Co pan tak stoi? Proszę włączyć tą kamerę, tak?
Z tym.
Taki zamulony w ogóle dzisiaj jest.
O.
Tak jak zwykle.
Jakby pan był dyrektorem, też by pan tak mówił.
Założę się, że tak. Dobra, kamera!
Włączyć?
Boż.
Akcja.
Dzieci moje kochane, co wam przywieźć z targu?
Stop!
Jak? Jak to zastopować?
Stop! Pan kliknie do cholery jasnej. Tu ma pan stop, tak? Tu.
A, dziękuję.
Proszę. To jeszcze raz. Musisz mówić z większym uczuciem. Kochasz się przecież. To są twoje dzieci, dzieci, tak? No. Chcesz im sprawić przyjemność, rozumiesz? A nie jakiś ból i cierpienie. Dobrze. Zaczynamy od początku. Jeszcze raz na tym samym klapsie, proszę.
O.
Akcja.
Dzieci moje kochane, co wam przywieźć z targu?
O, już idzie.
Stop! Chodź tutaj na chwilę. Za co siedzisz?
2, 7, 8.
Co to znaczy?
Kradzież.
A twój ojciec co robi?
Siedzi.
A matka?
Siedzi.
Za co?
2, 7, 8.
Taka rodzinna specjalność.
No, coś jak gdyby.
A kochasz ojca?
A tak, ojciec nie był zły. Zawsze jak przyszedł jakiś gość, to ojciec nigdy nie pozwolił, żebym siedziała w kącie samotna. Zawsze dał kieliszek albo i dwa. A jak w lecie, tośmy szli z ojcem i z wujkiem w zboże. <laughs> W życie siedzieliśmy, w życie piliśmy, wszystkośmy robili w życie.
Poczekaj na chwilkę, poczekaj. Co pan robi? Proszę bardziej na jej twarz, tak? No.
Gdzie?
Tu, tu, tak, dokładnie.
Słuchaj tego, wietrzyk podwiał mi sukienkę, ojciec włożył mi tam rękę. No. Raz wujek przyniósł dwie takie małe ćwiartki, kiełbasę i mówię ci, naprawdę, to było... Kiedyś wujek był tak pijany, że co kopnął, to się wywrócił. <laughs> Wianki biliśmy.
A kto ci zrobił największą krzywdę?
Nikt.
A kto ci... A co byś najwięcej chciała? O, co byś najwięcej chciała, tak?